Niedawno w Google Play pojawiła się najnowsza aktualizacja dla mobilnego Firefoxa. Wprowadza ona m.in. obsługę elementów we Flashu, nowy interfejs, przyspiesza wczytywanie stron oraz działanie aplikacji. Według mnie najszybszą przeglądarką na Androida jest Opera Mobile, ale nowy Firefox niewiele ustępuje jej pod tym względem. Strony wczytywane są szybko, a ich przewijanie jest płynne, nawet jeżeli pełne są elementów we Flashu. Szkoda, że twórcy nie pokusili się o dodanie gestów, dzięki którym obsługiwać można by było otwarte karty, dokładnie tak jak robi się to w Google Chrome. Słabe jest też zawijanie tekstu do szerokości ekranu, które działa jedynie po dwukrotnym dotknięciu wyświetlacza. Ciekawą funkcją przeglądarki jest opcja zapisywania stron w postaci plików PDF do ich późniejszego otwarcia offline. Firefox jest jedną z licznych przeglądarek na Androida, która obsługuje dodatki. Wśród nich warto wspomnieć o Phony, który służy za user agenta, którego domyślnie nie ma w programie, a służy do otwierania mobilnych lub desktopowych wersji stron, URL Fixer, który poprawia proste błędy podczas wpisywania adresów, oraz Full Screen, dzięki któremu otwierać można strony na całym ekranie smartfona. Ustawienia programu są bardzo ubogie i jedynie warto wspomnieć o opcji synchronizacji mobilnej wersji z Firefoxa z desktopową. Ogólnie program zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie i jestem gotów porzucić Operę Mobile na rzecz nowego Firefoxa. Program działa szybko i nie jest nazbyt zasobożerny. Szkoda tylko, że marnie rozwiązano w nim zawijanie tekstu oraz nie dodano obsługi gestów.